Z tej strony Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro.
Zetka. I co my tutaj mamy? O, takie coś. <laughs> No ciekawe. Zuga w powietrzu. A tu przewód ochronny. Przekrój w porządku. To jest coś 35 nawet. Tylko no czarne. Zastanawiało mnie, co to jest, a nieoznaczone na żółto-zielono, nie wiem. Termokurcz, izolacja, cokolwiek. Podział PEN. <laughs> No co nie powinno to jakieś krabiki. Ja nie mogę. No. Ale poważnie, naprawdę. O, i to jest ciekawe. Bardzo proszę.
Ogranicznik mocy na dom wisi w powietrzu. Jest zawieszony na samych przewodach. No są one zbyt sztywne i go odpychają od szyny TH. Obudowa RNO nieskręcona, nieoplombowana. I cóż tutaj można powiedzieć o tym wykonaniu?
Ale mówię po prostu dramat.